Cześć, tu Sztygrys i będę komentował grę z grupy H. Czarnymi grał oko w oko, białymi blee Dublin. Muszę przyznać, że gra dla mnie trudna do omówienia, bardzo taka z małą liczbą widocznych błędów. Musiałem się tutaj nieźle nagimnastykować, żeby coś wymyślić. Od razu powiem, że taka formacja jest częściej spotykana, kiedy czarne mają kamień i chcą coś tworzyć po lewej. Jeżeli to białe mają kamień, to częściej gra się spokojnie w ten sposób. Nie jest to jakiś duży błąd, ale zazwyczaj gramy tu, kiedy jesteśmy trochę odważniejsi w okolicy. Nie mamy się czego bać. Tu Joseki, tylko znowu czarne zagrały tak wysoko, na czwartej linii, bardzo podobnie jak tutaj. No i to zostawia taki otwarty kształt, można powiedzieć. A otwarte kształty no, chcą, chcą mieć kontynuację, chcą, żebyśmy coś tworzyli. I znowu, jak czarne chcą tworzyć na dole, to wtedy to ma jakiś sens. Jeżeli nie, to zostawiamy sobie brzydką słabość. Czy to w tym miejscu, czy nawet w tym od razu. Jak białe od razu by zagrały tu, to może jeszcze jakoś sobie czarne poradzą. Tak? Tutaj idzie coś takiego. Yy, może coś takiego i białe mogą się tutaj poczołgać i jakoś tam poprzeżywać. Możliwe też jest zagranie w ten sposób, jeżeli nie ma drabinki, ale drabinka niestety jest. Czyli na teraz może nie, ale jak będzie jakaś drabinka albo w przyszłości jak będą jakieś kamienie na dolnej bandzie, to jak najbardziej można w ten sposób grać. Jest to irytujące, więc yy, to jest taki bezpieczniejszy wybór. Tutaj naturalny ruch. Chcemy rozbić yy, tę formację, nie, rozbić połączenie między kilka białymi kamieniami. Tutaj co prawda taki ruch troszkę dalszy jest jeszcze lepszy, ale ten, który został zagrany, też jest w porządku. To ma dużo sensu, żeby zagrać właśnie pincer, żeby zagrać hasami. Zagrywają. I tu bardzo się dziwiłem, że czarne zagrały na dole. Górny prawy róg jest ważny teraz. Ale to była tylko chwilowa wymiana, a później znowu, znowu wróciliśmy. I ważne, że tutaj wróciliśmy, to jest ważne miejsce, mamy porozcinane grupy. Tutaj jest jedna, druga grupa, po środku nasz kamień, jeszcze w rogu kamień jest za mocny, więc ważne, żeby coś tam dograć. No i to tak poszło, że czarne kopnęły i się wyskoczyły. Białe grają w bardzo taki, yy, może nieoczywisty sposób, ale sensowny. Jeżeli mamy taką odległość między białymi kamieniami, to jak najbardziej można próbować tak grać. Ja zwyk- zwykle mówię, że jeżeli ruch, który wygląda jakby łączył, ale nie łączy, no to zazwyczaj nie jest to dobry ruch. Natomiast ten ruch w Q jedenaście jest takim trochę wyjątkiem. On może nie łączy tak od razu, ale, ale prawie że zamyka czarne i to jest wystarczająco dobre. Zresztą zobaczmy, co tu się stało. To wszystko jest sensowne. Ja bym zrobił tutaj taką wymianę taką. A może nawet białe by zagrały w ten sposób. Tak ciekawie jeszcze troszeczkę. Ale ta wymiana byłaby w porządku i czarne mogą tutaj wychodzić. To byłoby coś, czego ja bym się spodziewał.
W grze, w grze czarne zagrały tutaj, nie jest to błąd. Białe mogą od razu przeciąć. No i bardzo rozsądne czarne tutaj oddały. Już teraz na tę wymianę to za późno, żeby tutaj zrobić. Trzeba oddać. Czarne się łączą, jest to jakiś w miarę równy rezultat. Trzeba pamiętać, że te kamienie tutaj nie są wcale takie istotne, bo tutaj czarne się ładnie połączyły, tylko te dwa kamienie czarne są ewentualnie do rozcięcia, a tak naprawdę nie da się ich rozciąć. Tak, to jest po prostu łapiemy białe kamienie, więc nic tam się strasznego nie dzieje. Białe zagrały M siedemnaście. M siedemnaście jest ruchem y, odważnym. To tutaj te kamienie, tutaj to jest silna grupa i my podchodzimy tuż pod nią, jak pod nóż. Y, no tak się raczej nie robi. W szczególności, że białe mają tutaj słaby punkt po lewej stronie. Tutaj jak mamy tą kejmę, to zagranie pod spodem jest słabym punktem. Podobnie zresztą jak tutaj i tutaj. To wszystko są te słabe punkty, o których warto pamiętać. Oczywiście zawsze można się obronić jakimś yy, kopnięciem, ale już to kopnięcie sprawia, że czarne są wzmocnione, że mają mocny kształt, taki solidny i, i białe będą mieć problem z tym kamieniem w M siedemnaście. Czyli y, tam góra jest dość ważna. Czarny gram na dole. Y, można też grać tutaj do, do rogu, to jest równie dobry ruch. Prawdopodobnie czarne chciały zagrać tu w związku z tymi słabościami, więc jest to dość zrozumiałe. Na razie białe kopają, tu, tu i teraz grają z tej drugiej strony, to jest słaby punkt. Wciąż kluczowe jest zagrać gdzieś w okolicach H siedemnaście. Na razie czarne grają do rogu. No i to, to nie jest złe, to jest duże, natomiast wciąż tutaj u góry jest ważniejsze, żeby grać. No, ostatecznie białe tam dogrywają. Czarne dogrywają w ten sposób. Prawdopodobnie to byłoby spokojniejsze i lepsze. Mniej agi. Dobra, i teraz białe grają hanem. Bardzo sprytnie, nie chcemy ratować tych kamieni, bo jest to trudne. Natomiast możemy je poświęcić w taki dość sensowny sposób. I teraz tak, czarne zagrały dość ciekawy ruch, który no, okazał się, że nie był za dobry, tak, tak się mi się wydawało przynajmniej. Bo białe grają tu i łapią w drabinkę. Jeżeli łapią w drabinkę, no to wtedy nic nie zyskaliśmy. Natomiast y, okazuje się, że czarne mają po prostu łamacz drabinki bardzo ładny, więc cała sekwencja wcale nie jest zła. Y, jest to łamacz tutaj. I y, żebyśmy się upewnili, że łamie drabinkę, ale on łamie, łamie drabinkę. I niestety, no, jak białe odpowiedzą tu, to wcale to nie znaczy, że drabinka działa, czarny mogą uciekać. Więc mamy bardzo ładny łamacz drabinki i przez to ten cały, cała sekwencja nie jest zła dla czarnych, tak jak mi się wydawało na początku. Tak, czyli to, to cięcie jak najbardziej w porządku, tylko trzeba zagrać dobry łamacz drabinki. I tutaj z kolei białe nie wiedzą, co odpowiedzieć. Prawdopodobnie trzeba odpowiedzieć, a później się pogodzić, że tutaj czarne nam uciekną. Nie wiem, próbować grać jakoś tak. To jest to, co ja bym pomyślał.
W grze czarne zagrały inny łamacz. I ten łamacz wcale nie jest taki mocny. On nie kładzie presji na białe kamienie, można go łatwo zignorować. Jest to duży ruch, bo też pomaga rozwijać dolną bandę, natomiast nie jest to też idealny ruch do rozwijania dolnej bandy, bo białe będą miały możliwość przecięcia tutaj kiedyś, tak? To istnieje to aji cały czas. Na razie białe dograły, żeby drabinka działała, to ma sens. I czarne kontynuują na górze. No, nie jest łatwo, ale trochę za późno się na tą górę zabraliśmy z tą słabością, ale coś tam może jeszcze uda się wywalczyć. Yy, Może o tej wymianie trochę powiem. To na to. Takie wymiany rzadko są dobre. Jeżeli nie dogramy tutaj, to białe będą miały szansę później zagrać B piętnaście ze złapaniem kamienia, co daje dodatkową wartość. Prawdopodobnie to było po to, żeby białe jak zagrają tutaj, żeby nie było jakiegoś łączenia prostego. Natomiast to tak bardzo nie pomaga. Muszę powiedzieć od razu, że to nie jest w tym kształcie taki popularny ruch. W tym kształcie to najprawdopodobniej jakoś tak zagramy, albo nawet tak. Ten kształt byłby popularny, gdybyśmy to wszystko przesunęli o tak jedno w dół, tak jakby biały tutaj kamień był w hoshi, to wtedy jest popularne joseki, ja może je pokażę, żebym się tylko nie pomylił. O, tak. I teraz ten ruch jest, jest widziany często i często się po, po, pojawia coś takiego, buru, buru, buru. Czarne się łączą, białe dostają w zewnątrz, jest to jakiegoś rodzaju joseki, częsty move w tej sytuacji. W grze jest trochę inaczej, czarne są tam bliżej brzegu i nie jest to dla nich takie opłacalne. Znaczy się w tym przypadku białe, bo zamieniłem kolor. Przepraszam za tą zamianę, to nie było zamierzone. W każdym razie nie jest to raczej dobra wymiana i można było od razu grać to G czternaście. Postanowiliśmy oddać tę górę, to jest dużo punktów, nie da się ukryć, że białe uzyskują przewagę terytorialną. Zastanawiam się, czy dało się tutaj walczyć jakoś mocniej, ale chyba jest to dość ciężkie. Nie, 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 nie widzi mi się tutaj jakaś taka mocna inwazja niestety, więc może miało to sens. Może warto było to zostawić, a może też zagrać trochę bezpieczniej, żeby czarne były tutaj połączone, bo jak zagramy dalej, to wciąż są jakieś możliwości cięć. Mhm. I dolna banda jest najważniejsza. Nie da się ukryć, że dolna banda jest najważniejsza i, i to jest ruch, który rozwija, bo z lewej strony już mamy ruch rozwijający. Jest to to cięcie, które może białe powinny zagrać albo tak, albo, albo siak nawet. To wszystko tam powinno mniej lub bardziej zadziałać.
Białe postanowiły wejść głęboko. No to jest bardzo odważne. I jak zobaczymy, nie jest tak łatwo tym kamieniem przeżyć. Czarne zagrały Hanę, bardzo rozsądnie z tej strony. Podoba się, jest cięcie. I teraz trzeba uważać, żeby nie stracić żadnego kamienia, to najłatwiej po prostu zagrać z tej strony albo z tej strony. To są dwa ruchy możliwe. I z tej strony było lepiej, bo jeżeli białe będą uciekać w lewą stronę, to nic tam nie zdziałają. Na przykład nawet takie poświęcenie niewiele im tam pomoże, bo tutaj czarne złapią raczej te kamienie. A dodatkowo jak białe będą próbować coś tutaj, to zawsze jesteśmy połączeni z lewej strony, więc też jesteśmy bezpieczni. Tak? Nic tutaj za bardzo białe nie mogą wymyślić. Czarne zagrały z drugiej strony. Jest to troszeczkę gorsze. Jest większa szansa, że coś tutaj się zdarzy białym. Białe zagrały Atari, złapały. I to wygląda, jakby tutaj miało miejsce mieć poświęcenie, coś takiego, co by było bardzo dobre dla białych. Na szczęście czarne nie muszą tak odpowiadać. I tak nie odpowiedziały. Bardzo słusznie zagraliśmy J pięć. Możemy ten kamień poświęcić i wciąż białe nie mają życia. Po wydłużeniu nie wygląda na to, żeby białe miały tutaj życie. I nawet po tym ruchu i wydłużeniu i białym złapaniu to wciąż nie wygląda, jakby to było życie. Wystarczy zagrać w G, mm, w G jeden. No jest to troszeczkę skomplikowane, ale wydaje się, że łapiemy białe. Białe nie mogą zagrać Hanę, bo zostaną odcięte. Jak zagrają tu, to jest ten ruch i, i po prostu nie ma jak tutaj uciec, więc białe powinny być martwe. Niestety dla czarnych udało się białym tutaj przeżyć. Czarne dograły tu, białe przeżyły. To zdecydowanie postawiło czarne w trudnej sytuacji. Białe teraz osiągnęły już taką pełnoprawną przewagę, ale to jeszcze nic się nie decyduje, tak? Mamy tu parę wymian, które nie są takie dobre, bo czarne zostają z zewnątrz, gdzie, tam gdzie białe już mają kamień i dodatkowo mogą wesprzeć ten kamień, bo mają wsędę, czyli w ogóle nie będzie tam dużo. To się dokładnie zdarzyło. Teraz czarne próbują tutaj uciekać dwoma kamieniami. Na razie to nie jest jakby nic ważnego, ale tu był plan i ten plan był dobry. Zaraz zresztą ten plan zobaczymy. Plan jest taki, że ta drabinka działa, co prawda, ale może dałoby się rozdzielić te dwie grupy, ten i ten, no tak? Czyli zmusić białe, żeby zbiły ten kamień, ale w zamian odciąć te kamienie w środku. No i to jest bardzo dobry pomysł i dobra szansa na od, nawrócenie do gry. Ostatecznie białe odpowiedziały tak i czarne natychmiast wykorzystały szansę z ucieczką, bo teraz drabinka nie działa. Bardzo mądrze. Prawdopodobnie białe powinny oddać te kamienie. Nie przejmować się tym, że to tak tracimy parę kamieni. Teraz wciąż białe powinny być do przodu. Może nie aż tak dużo jak wcześniej, ale jakoś sobie powinny radzić.
W grze białe tak złośliwe chciały wszystko uratować. No i zapłaciły dość dużą cenę. Tutaj widzimy już sentę, redukcję białego terenu, bardzo poważną. No i cały czas ten, ta biała grupa teraz już jest odcięta. Tutaj trzeba martwić się o życie bardzo, bardzo mocno. Wydaje mi się, że białe nie martwiły się aż tak bardzo. Tak zlekceważyły niebezpieczeństwo. Zaraz zresztą zobaczymy. Teraz czarne próbują zabijać w jakiś sposób bardzo mocny. No i znowu białe nie dogrywają do tej grupy tam, gdzie trzeba. Tutaj nawet to cięcie nie byłoby takie złe, ale trzeba to teraz zwrócić się do tej grupy na środku. Na przykład przeciąć tutaj, przepraszam, tutaj, dostać jakieś ruchy w sentę, tak? I teraz spróbować jakoś tutaj przeżyć. Coś tutaj zagrać, żeby, żeby to życie się znalazło. Raczej się da znaleźć. Jeżeli znajdziemy to życie, to białe powinny być zadowolone w tej grze. W grze, no nie zagraliśmy tego, nie zagraliśmy i zupełnie straciły, straciły tutaj białe sentę, a może nawet nie straciły, ale nie dostały ruchów na zewnątrz i teraz już nie jest łatwo przeżyć. Czarne tutaj bardzo ładnie pograły, grając witalne punkty i no, na mój, na moje oko nie widać było tutaj szans, żeby tutaj białe przeżyły w jakiś sposób. Tutaj rozsądna gra czarnych. Tutaj było to rozcięcie tych, tych kamieni jeszcze możliwe, ale teraz albo żyjemy, albo łapiemy te, te cztery kamienie, więc nic się strasznego nie dzieje. Nie było tutaj szans na zabicie czarnej grupy. No i teraz to już po prostu jest po ptokach. Czyli gra taka wyrównana, bez takich większych błędów, bardzo ciekawa, tylko yy, no, ten środkowa, ta środkowa grupa została opluta i to tak niepotrzebnie, nie można o takich dużych grup opluwać. Też to yy, niewzięcie, że tak powiem, drabinki się zemściło, tak? Jeżeli kończymy drabinkę, to zazwyczaj chcemy ją złapać tak bezpośrednio, żeby już nie było problemów. Na przykład jak czarne zagrały tu, to można po prostu zabrać tu bezpośrednio. Myślę, że byłoby to bezpieczniejsze. Dobra, co tutaj z ważnych rzeczy? A, zwrócę uwagę na te wszystkie ruchy na czwartej linii. Tu, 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 też tutaj był ruch na czwartej linii i słabości, które można było wykorzystać. No i nie wszystkie zostały wykorzystane. Tu na dole nie została ta słabość wykorzystana i tu u góry też nie. Tu, u góry po prawej z kolei białe zagrały, ale u góry po lewej czarne nie zagrały tam, gdzie ta słabość była. Trzeba o niej pamiętać. Czasem też ten ruch działa, tak samo jak ten ruch tutaj, więc to trzeba też wziąć pod uwagę. Co tu jeszcze mamy ciekawego? No tutaj były jakieś błędy obliczeniowe, znaczy się błędy w, w czytaniu. Przede wszystkim trzeba było grać z tej strony, a jak zagraliśmy z tej strony, to też jeszcze była szansa, żeby, żeby całą tę grupę zabić, tak? To było tak, że tutaj zabija, zabijaliśmy, to była ta szansa. O, jeszcze mogę przestrzec przed ruchami, wymianami takimi jak tutaj, tak? Widzimy, że to jest niby w sentę, ale nie jest to raczej dobra wymiana dla czarnych. Pozwala białym później złapać ten kamień.
co daje troszkę punktów i siłę przede wszystkim grupie, grupie u góry. Zazwyczaj nie robimy takich wymian, nawet jeżeli chcemy tutaj obronić przed jakimiś takimi ruchami tutaj, to raczej, raczej się takich ruchów nie robi. Raczej się nie robi. No chciałbym móc powiedzieć więcej, ale jakoś tak ciężko mi tutaj znaleźć coś do powiedzenia i chyba to by było, to by było tyle. Może tylko jeszcze powtórzę, że fajny tutaj sposób czarnego, żeby widzieć, że nie, nie mamy dobrej sytuacji, że mamy mniej terenu, to trzeba spróbować coś zaatakować, trzeba spróbować coś zachachmęcić. Tutaj po prostu zagraliśmy ruch, który był ciężki do odpowiedzenia, czyli ten ruch, nie, chcieli, nie chciały białe zostać odcięte, a z drugiej strony jest ta drabinka i, i, i wybór był trudny. Sposobem na rozwiązanie tego problemu było poświęcenie tutaj. Zdać sobie sprawę, że sytuacja jest trudna, oddać. To jest w ogóle bardzo trudne, żeby umieć zorientować się, że sytuacja jest trudna i poświęcić jakieś kamienie. Wymaga to dużego takiego wyczucia, umiejętności też liczenia, czytania, żeby, żeby wiedzieć, że tutaj nieważne co zagramy, białe będą mieć duży problem. Więc jakbyśmy się tutaj zorientowali, to byłaby szansa, żeby obronić się, tak czy siak, przed tym. Tak czy siak. Jakby ktoś się martwił o to cięcie, to nie powinien się martwić. Tu nic wielkiego się dziać nie powinno. Tak to przynajmniej wygląda. No dobra, to tyle ode mnie o tej grze. Dzięki wszystkim za wysłuchanie i miłego grania w Go. Trzymajcie się.